Zaraz wystartujemy.
Nie, samolot jeszcze nie ruszył. Na pewno zauważysz, jak będziemy startować. A teraz zapnij pas.
O, te dwa miejsca są wolne. Może będziemy mieć szczęście i nikt ich nie zajmie. Wtedy mógłbym tam usiąść i mielibyśmy więcej miejsca.
piętnaście C. Gustawie, to są nasze miejsca. O, państwo Góralczyk też lecą do Londynu, czyli te miejsca będą zajęte.
Ojej, a taką miałem nadzieję.
Samolot rusza. Zaraz wystartujemy.
Tak, ale najpierw będziemy kołować po pasie startowym. Witamy Państwa na pokładzie samolotu do Londynu. Bardzo proszę o uważne wysłuchanie instrukcji bezpieczeństwa. W samolocie jest sześć wyjść awaryjnych. Dwa z tyłu, dwa z przodu i dwa na środku. Są one oznaczone napisem Exit. Nad siedzeniami znajdują się kamizelki ratunkowe. W razie niebezpieczeństwa należy wyciągnąć kamizelkę, założyć ją i mocno dociągnąć paski. Przed opuszczeniem samolotu należy pociągnąć za sznurek, by napompować kamizelkę. Gustawie, ja już teraz założę kamizelkę ratunkową. Przecież będziemy lecieć nad oceanem.
Będzie ci w niej za gorąco.
No to trudno. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jeśli ciśnienie w kabinie samolotu spadnie, z sufitu automatycznie wypadną maski z tlenem. Należy je nałożyć na usta i nos. Zanim pomożesz innej osobie, najpierw załóż swoją maskę. Życzymy Państwu przyjemnego lotu.
Zobacz, jesteśmy już na pasie startowym.
O tak, pilot zaraz dociśnie gazu. Ojej, wciska mnie w siedzenie. Ale pędzimy!
Oj, nie najlepiej się czuję. Ale tu głośno. Czyżby silniki się psuły?
O, Gertrudo, uspokój się. Na pewno wszystko jest w porządku.
Że też dałam ci się namówić na podróż samolotem. Odetchnę z ulgą, gdy w końcu wylądujemy.
Startujemy! Zobacz, Aniu, widać domy z góry. Nic nie widzę. Okno jest za wysoko. Mogę wstać?
Oj nie, Aniu, musisz mieć zapięty pas, dopóki nie osiągniemy odpowiedniej wysokości.
Szkoda, nic nie widzę.
A teraz co znowu się dzieje? Gustawie, samolot się przechyla.
Spokojnie, Gertrudo, po prostu skręcamy.
Ojej, latanie naprawdę szkodzi mi na nerwy.
Teraz można już odpiąć pasy.
Nareszcie, ale mgła na dworze.
Lecimy w chmurach. Czy podać coś do picia?
Tak, dwie wody mineralne poproszę.
Proszę bardzo. Czy życzą sobie państwo coś do picia?
Poproszę kawę.
A dla mnie filiżankę herbaty z pokrzywy. Przykro mi, ale nie mamy takiej herbaty. Co? Nie do wiary. Nawet herbatki z pokrzyw nie macie? Mogę pani zaproponować herbatę miętową, rumiankową lub czarną.
A może weźmiesz sok pomidorowy?
O, jest sok pomidorowy? Poproszę w takim razie. Oczywiście. Proszę bardzo. O, zobacz, mają coś dla dzieci. Dla dzieci przygotowaliśmy małą niespodziankę. Zestaw do kolorowania.
Wow, dziękuję. Dziękuję, ale fajnie. Prawda, Aniu? Kolorowanki. Super! Kolorowanka z samolotem.
Przepuścisz mnie? Muszę skorzystać z toalety.
O!
Co to było?
To takie małe turbulencje, dlatego tak trzęsie samolotem.
O ludzie, co się dzieje? Samolot się rozbije, gdy Gustaw jest w toalecie. Mam nadzieję, że zaraz wróci.
Co się dzieje z panią Góralczyk?
Nie wiem, chyba nie jest przyzwyczajona do latania.
Muszę znaleźć Gustawa. Oj, ojej, przepraszam.
Nic nie szkodzi.
Czy wszystko w porządku? Tak, nie. Proszę usiąść i zapiąć pas. Mamy teraz niewielkie turbulencje. Ale mój mąż! Mój mąż jest w toalecie! I jestem pewna, że zaraz przy pani będzie.
Czy to źle, że tak trzęsie?
Nie, to się często zdarza, zwłaszcza gdy samolot leci w chmurach.
No jesteś w końcu. Odetchnę z wielką ulgą, gdy wreszcie wysiądziemy.
Przestało trząść.
Tak, całe szczęście. Ja też nie jestem wielką fanką turbulencji. Czy życzą sobie państwo coś do jedzenia? Na pokładzie oferujemy różne posiłki.
Nie, dziękujemy, już niedługo będziemy lądować.
My też dziękujemy. Czy podać coś do jedzenia? Oto menu.
O, wygląda bardzo apetycznie. Gertrudo, może zamówimy obiad z trzech dań?
O tak, wygląda pysznie. Dziękuję, zaraz podam. Proszę bardzo, smacznego.
Dziękujemy. Mmm, pyszne.
Proszę o uwagę. Będziemy teraz podchodzić do lądowania. Proszę podnieść oparcia foteli i złożyć stoliki.
Kolorowanki też już musicie schować. Będziemy lądować.
Bardzo proszę złożyć stoliki. A, ale ja jeszcze jem!
Gertrudo, musisz jeść szybciej.
Latanie jest takie stresujące.
Będę szczęśliwa, gdy wreszcie dotrzemy na miejsce i będę mogła wysiąść z tego okropnego samolotu.
Wylądowaliśmy.
Proszę pozostać na miejscach i nie odpinać pasów, dopóki nie zgasną lampki.
Czy możemy już wysiąść?
Jeszcze nie, to jeszcze chwilę potrwa, zanim samolot dojedzie do miejsca, gdzie będziemy wysiadać.
Ja tu wysiadam! Natychmiast muszę zaczerpnąć świeżego powietrza.
Gertrudo, zaczekaj!
Przepuśćcie mnie! Stój! Nie można! O nie! Czy w tym Londynie nie mają schodów? To nie do wiary! Dobrze, że założyłam kamizelkę ratunkową, bo inaczej byłabym cała posiniaczona.
No, teraz możemy wysiadać.
Super! Ale ładna pogoda. Już się nie mogę doczekać zwiedzania Londynu. Mamy nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli tak, dajcie kciuki w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby być zawsze na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!